Siemanko, ja jestem Liften, dokładnie El Tygrysek, tak, zmieniłem nick. Dzisiaj gram w Skywarsy, jest ze mną jak zwykle JemCzereśńie Gra.
Siemano.
Jak mówiłem, gram w Skywarsy. Pewnie się zastanawiacie, czemu wszyscy się nazywamy na L. Wymyśliliśmy sobie, jak pewnie wiecie, Janczesław nazywa się Eliano i my jesteśmy jakby jego zwierzakami, jak pewnie wiecie. JemCzereśnie nazywa się El Piesek, ja El Tygrysek, a Michael nazywa się El Misiek. I to taka paka powstała.
Tak, taka paczka zwierzaków i jednego kojota. Tak.
Przebranego.
<coughs> Za zwierzę. Dobrze, tak, także jesteśmy już drugi odcinek ze Skywarsów, tak. Jeżeli dobrze pójdzie, tylko jedna arenka będzie.
Ej, ktoś mnie bije. O Boże, prawie spadłem. Pewnie sami to widzieliście.
No, także my pewnie...
Dobra.
Ej, ziom do mnie idzie! Jezu, ja uciekam do ciebie. Dam, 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 dam.
O, kto chodź. Czekaj.
Tak, jak zawsze jesteśmy na MySG, sorry, że nie...
Uważaj, on cię spycha!
Kurde, teraz...
Czekaj. Ej, prawie spadła.
Spadł? Spadł.
No.
Hej, jo, cio, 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 cio. Kurczaki! Nie bij kurczaka!
Spierdolił. Przepraszam.
Dobra, także spoko, tak też można.
A na dole jeszcze jest skrzynka. Nie, już byłem na dole. Byłem, dobra.
Poleciał! Tak. Gościu, gościu! Bije mnie, zabije! Ginia! Poleciał, tak! To był ten skill!
Brawo!
Skill! Tak, także widzieliście to, to była taka szybka akcja. Przyszedł i poleciał.
Dobra, ej, chodź. Kurczak. Nie wylatuje nic z niego.
Wiem, dziwne. Dobra. Patrz, tutaj był ten gość. Tak, jak wiecie, mam do was jeszcze jedną informację. Wreszcie będę mógł wam powiedzieć, jak będą ustawiane filmiki. Będą ustawiane na pewno, będą nagrywane Skywars piątki z Liftenem. Tak, będą w weekendy tylko odcinki, tak, jak powiedziałem.
Będziemy z minigamesów na ogół nagrywali.
Tak, jeszcze Janczesławem pokażę się może z Ghost Recon Phantoma, bo z Minecraftem on coś nie wiem, on tam, nie wiem, coś nie chce mu się nagrywać z Minecrafta, więc nie wiem, dobra. Na razie będzie tylko z Liftenem, z Michaelem nie wiem jeszcze tam. Michael teraz...
A i mogę przerwać?
No dobra, dobra, tylko zbiorę zboże, nie wiem czy ja mam
Ja dalej nie mam premki, ale w ten weekend już na 100% będę miał tą premkę i też będę nazywał się El Tygrysek. Jak widzicie, będę miał coś na tej zasadzie skina.
Tak, którego ja niestety nie widzę.
No nie.
Tak, ale jak jeżeli ten, jutro właśnie będziemy prawdopodobnie z Liftenem, będę mu pomagał założyć to konto i pobrać skina do Minecrafta.
No.
Uważaj! Baba, nie baba, baba!
Nie. Dobra. Ziomeczki, to my robimy...
Nie spadłem!
Spadłeś? Okej, to my robimy małe cięcie i widzimy się na kolejnej arenie.
Papa.
Pa, pa. Dobra, siemanko, ja was witam już na drugiej arence. Dalej jesteśmy z JemCzereśńie.
No jest.
Jest to mapa Meksyk.
Chciałem jeszcze was przeprosić, że nie było w opisach, jak to się mówi, IP serwerów, ale teraz już będą, ponieważ po tylu godzinach, co się wstawiały filmiki, nie chciało mi się wstawiać, ale teraz już dzisiaj będzie, bo jest weekend i dlatego będę wstawiał.
No dokładnie. A w razie co, to pewnie wiecie, jaki to jest serwer. To jest serwer MySG.
Ej, czemu ja nie spadłem? Jaki zys?
To sobie rozwal szkło po co. Okej, ubieramy zbrojkę.
O.
Druga skrzynka będzie gdzieś tu. O, właśnie.
Dobrze jest, są dobre rzeczy, teraz możemy grać.
No też mam dobre rzeczy. W miarę.
W tym Jezu, żelazna sikiera.
Dobrze.
I jesteś gdzieś obok mnie, czy... Tak, jesteś obok mnie.
Tak, tu, na dole.
Ty, ta fajna się do mnie... O ty, no chodź.
Zatłucz ją.
I nie, idzie. Ha! Goi! Idź sobie.
Ha. Gaj.
Giń!
O, ktoś mnie strzela chyba.
Dawaj.
Chodź tu, szmato. Ło, on jest dobry, dobrze ubrany. Trzy serca, utrzymałem się. Jest, jest, jedno serce, jedno serce.
Jest! Poleciał! Poleciał?
No, czekaj, zjem sobie złote jabłko.
Brawo! To była akcja! Widzieliście jak...
Czekaj, tylko się nie bijemy, bo jeszcze spadniemy. Czekaj, wyleję nam wodę tu.
Nie, to była akcja, ja nie mogę, to... Piona, nie, muszę daj mi pionę, daj pionę. Piona. O. Dobrze było, czy wy to widzieliście, jak on to zrobił? To tylko była chwila, jakbym się... O, no, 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 no.
Ło, nie! Prawie spadłem.
Miota nim jak szatan! Spadłem!
<laughs>
Ty szmato, głupia! Dobra, też spadł. Dobra. Robimy cięcie, czy mogę dograć to?
Wiecie co? Słuchajcie, może zrobimy tak, że... Nie no dobra, robimy cięcie, za chwilę się widzimy. Pa, pa.
Pa, pa.
Siemanko ludziska, jesteśmy już na następnej arence z oazy. Tak, jesteśmy z oazy. Czekajcie, sobie przybliżę mikrofon. Czekaj, dobra.
Tu, tu.
<coughs> Oj, sorry.
Coś nam stało na razie.
Czekajcie. No.
A i już wam mówię od razu, że
W co?
w ten weekend na moim kanale, bynajmniej nie wiem jak u JemCzereśnie, Janczesława i innych, pojawią się z 3 filmy, czy 4 nawet.
Znaczy... Nie wiem, wiesz, przecież... Nie wiem, zobaczymy.
Szkoła niestety, ale weekend jest co tam. A w taki zwykły tydzień, gdzie jest szkoła i tak dalej, to będę wstawiał odcinek albo dwa. Dwa to będą już naprawdę wyjątki, no bo wiecie jak to jest jednak. Trzeba się uczyć.
Jakieś testy teraz, co chwilę są jakieś testy, kartkówki.
No.
Także...
Dostaliśmy nową panią od matmy i po prostu co tydzień robi nową kartkówki i sprawdziany, nie?
Hej, co tydzień to za mało powiedziane.
No nawet.
No codziennie robi, jedną oddaje, druga zaczyna. Także, ale nie, teraz nagrywamy, także to tam nie mówmy lepiej. Tylko szkoda gadać. Wow, ej, VIP tutaj jest, ej, pomocy, tutaj jakiś ziom do mnie i będzie chciał iść. Idziesz?
Czekaj, bo...
Ja, ten się tam z innym gościem naparza. Kolejna akcja, kolejna!
Kurde, dead! Aj.
Także słuchajcie, niestety nam nie wyszło. Także widzimy się w następnym odcineczku. Do zobaczenia, pa pa!
Papa.